Księga Rodzaju, rozdział 5. Oto rodowód potomków Adama: gdy Bóg stworzył człowieka na podobieństwo Boga, stworzył go stworzył mężczyznę i niewiastę pobłogosławił ich i dał im nazwę ludzie wtedy, gdy ich stworzył. Gdy Adam miał 130 lat, urodził mu się syn, podobny do niego jak jego obraz i dał mu imię Set. A po urodzeniu się Seta żył Adam 800 lat i miał synów oraz córki. Ogólna liczba lat, które Adam przeżył, wynosiła 930 i umarł. Gdy Set miał 105 lat, urodził mu się syn Enosz. A po urodzeniu Enosza żył 807 lat i miał synów oraz córki, i umarł Set, przeżywszy ogółem 930. Dwanaście lat. Gdy Enosz miał dziewięćdziesiąt lat, urodził mu się syn, Kenan. I żył Enosz po urodzeniu Kenana 815 lat i miał synów oraz córki. Enosz umarł przeżywszy ogółem dziewięćset lat. Gdy Kenan miał lat siedemdziesiąt, urodził mu się Mahalaleel. A po urodzeniu mu się Mahalaleela, żył Kenan 840 lat i miał synów i córki. I gdy Kenan przeżył ogółem 910 lat, umarł. Gdy Mahalalel miał 65 lat, urodził mu się syn Jared. A po urodzeniu się Jareda żył 830 lat i miał synów i córki. Gdy Mahalalel miał ogółem 895 lat, umarł. Gdy Jared miał 162 lata, urodził mu się syn Henoch. A po urodzeniu się Henocha Jared żył 800 lat i miał synów i córki. Jared przeżył ogółem 962 lata i umarł. Gdy Henoch miał 65 lat, urodził mu się syn Metuszelach. Henoch po urodzeniu się Metuszelacha żył w przyjaźni z Bogiem 300 lat i miał synów i córki. Ogólna liczba lat życia Henocha 365. Żył więc Henoch w przyjaźni z Bogiem a następnie znikł, bo zabrał go Bóg. Gdy Metuszelach miał 187 lat, urodził mu się syn Lamek. Po urodzeniu się Lameka żył jeszcze 782 lata i miał synów i córki. Metuszelach umarł mając ogółem 969 lat. Gdy Lamek miał 182 lata, urodził mu się syn, a dając mu na imię Noe powiedział – ten niechaj nam będzie pociechą w naszej pracy i trudzie rąk naszych na ziemi, którą Pan przeklął. Lamek po urodzeniu się Noego żył 595 lat i miał synów i córki. Umierając, Lamek miał ogółem 777 lat. A gdy Noe miał 500 lat, urodził mu się Sem, Ham i Jafet.